Witam. Ktoś napisał do mnie, żebym opowiedział cośkolwiek, w ogóle powiedział <clears throat> o tym kierowcy, który był pijany i pod wpływem narkotyków i spowodował taką katastrofę, że przecież sześć osób zabił. Słuchajcie, sprawa jest tak nagłośniona, że ja nie mam nic do powiedzenia. To, co ja bym mógł, co bym chciał powiedzieć, to nie przejdzie przez jakąkolwiek cenzurę. <clears throat> Bo tu co chwilę byłoby taki pep, pep i słowa bym nie powiedział. Tego się nie da powiedzieć. Ale ja wam opowiem swoją historię. Takie dwie historie właściwie. Jedną to taką żartobliwą, drugą poważną. Jak to ja jechałem pijany. Ja miałem wtedy yy, dziewiętnaście lat. No i to pierwsza taka praca jako kierowca. A fajnie było być kierowcą, to a jeździłem w takiej spółdzielni. No i podjechałem pod dom, pochwalić się koledze, że już mam samochód, już jeżdżę, taki. No pochwalić się, no wiadoma rzecz, widzisz, a tu robota taka, tu już jeżdżę jako kierowca, fajnie. I gadamy z kumplem przed klatką schodową. To do samochodu, ja wiem, musiałem przejść no z dziesięć metrów. A ja to taki zgrywus byłem cały czas, od dziecka. No i tak gadamy i idzie jakiś facet i tak patrzy to na samochód, to na nas, to na samochód, to na nas. I ja mówię do tego kolegi, Krzychu, ja już muszę jechać, odstawić samochód. Wrócę za, jakiś, za pół godziny, za godzinę, to pogadamy jeszcze. No i odchodzę od kumpla i dochodzę do samochodu i mówię tak: Krzysiu, Krzysiu, ja pijany nie pojadę. Krzysiu, ja pijany nie pojadę? No, no to zaraz zobaczysz, jak Mirek jeździ, jak jest pijany. Krzysiu, jest wszystko dobrze. Będzie dobrze. I wsiadłem do tego samochodu. Wiadomo, że się zgrywałem, bo bym w życiu nie usiadł po pijaku do samochodu. Odjechałem od domu, ja wiem, No może, no, może pół kilometra. Dojechałem dwie ulice dalej. Wyprzedza mnie Warszawa milicyjna, zatrzymują. Wychodzi milicjant, wchodzi do kabiny i na dzień dobry, masz tutaj balon, dmuchaj. Nie było wtedy czegoś takiego jak alkomaty, tylko były baloniki na sprawdzanie trzeźwości. To wziąłem ten balon i dmuchałem. Dmuchać do oporu mocno, aż balon się napełni. No to dmucham, dmucham, popatrzył. No wszystko okej, wszystko dobrze. Ja mówię, a co się stało? Dostaliśmy znać, że pijany jedziesz tym samochodem. Nie no, skąd tam, ja pijany bym nie pojechał. Ale była taka wiadomość, trzeba było cię sprawdzić. No to do widzenia, szerokiej drogi i cześć. Wróciłem do domu i mówię do tego kumpla, ty, milicja mnie złapała, balon dali i sprawdzali, czy ja pijany nie jestem. No i właśnie <laughs> a kolega mówi, ty, ten facet, co przechodził, taki w kolejarskim mundurze, ty, jak on na nas patrzył i to na ciebie, jak się zataczasz do tego samochodu. Pewnie zadzwonił na milicję, powiedział, że jedziesz pijany. No i tak to może było. Druga historia. Ta druga historia to już jest mniej poważna, mniej śmieszna. To było moje wesele w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. I gościem na naszym weselu był chłopak, ale to jakiejś żony, znajomej, narzeczony czy tam chłopak. No i on jechał równo z każdym gościem. Zdrówko, zdrowie młodej pary, zdrowie młodej pary. A ja patrzę. Trzeźwy jak świnia. No nie aż taki do przesady, no tam ze dwa kielichy wypiłem pewnie. A on jeszcze się szykuje i już to opowiada, jak on będzie jechał samochodem. Miał takiego, pamiętam, zielonego Fiata sto dwadzieścia pięć. Ja mówię, Wiesiek, czyś ty oszalał? Samochodem nie pojedziesz, przecież tu trzeba i przez tory kolejowe jechać. I to będzie noc, ale wiadomo, wiadomo jak jest na drogach. Nie pojedziesz. No i właśnie on zaczął się stawiać, ja nie pojadę, pojadę, pojadę i tak, i tak. Ja mówię, daj kluczyki, jutro ci oddam. Nie, kluczyków nikomu nie daję. A mówię, dobra, no to nie ma sprawy, no mówię.
A że tak jak wam już piętnaście razy chyba mówiłem, byłem mechanikiem samochodowym, wiedziałem, jak się robi sztuczki we Fiatach sto dwadzieścia pięć P i nie tylko. Czyli tutaj przykład Fiata sto dwadzieścia pięć P. Eee, od strony kierowcy, czyli tak, jak wam powiedzieć, kierowca siedzi, jak jest maska od silnika, to od strony kierowcy, wystarczyło leciutko ją tam, palce w tą szparkę wsadzić, leciutko unieść tak siłowo, no bo to wiadomo, że tam nie było szczeliny jakiejś, tylko siłowo leciutko unieść i szarpnąć. I maska się otwierała. Otworzyłem maskę i zdjąłem jemu przewód z cewki. Jak z cewki zapłonowej zdjąłem, zdjąłem jemu ten przewód, to wiadomo, że nie odpali. I zamknąłem maskę i poszedłem z powrotem do gości bawić się. No i ten, ten Wiesiek chci-, chciał odjechać. O, jaki on był wściekły. Ileż tam poleciało panienek lekkich obyczajów. O kur... Nie mogę odpalić, kopię, kopię, kopię ten samochód. Nie wie, co jest. Gówno, chłopie, będziesz wiedział i tak nie będziesz i tak. To właśnie takie dwa przykłady. I wesoły, i mniej wesoły. A co ja mogę powiedzieć? Słuchajcie, wracając do pierwszego przykładu. Facet zrobił dobrze. Ja byłem trzeźwy i sobie jaja tylko robiłem. Ale facet zrobił dobrze. Widział, że pijany chce wejść do samochodu, to zadzwonił na milicję. Taki wy, jak widzicie, że pijany chce wejść do samochodu, dzwońcie na policję. Bez żadnego problemu. Nie, na pewno nie będziecie żadnymi kapusiami. Uratujecie komuś życie. Patrzcie, tutaj sześć osób byście uratowali yy, w Szczecinie. Co ten dureń. I wódeczka, i marihuana, i amfetamina, i efekty są. Nie chcę rozkręcać tematu. Uważajcie na siebie i nie bójcie się kogoś zgłosić, że ktoś pijany wszedł. Nawet niech on sobie robi jaja, tak jak ja to zrobiłem. Co ja pijany nie pojadę? Nie patrzcie na to, czy on udaje, czy on nie udaje. Dzwońcie. Dzwońcie na policję i nikt wam głowy nie urwie. I tak jak przed chwileczką to mówiłem, już się powtarzam. Uratujecie komuś życie. Trzymcie się. Cześć ludzie kochane.